Tylko od początku tego roku, czyli w około trzy miesiące, wygenerowałem dla swoich klientów sprzedaż o wartości dwóch i pół miliona złotych. Operuję na kontach, na których wydaję kilkaset złotych miesięcznie oraz na takich, na których wydaję kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Zajmuję się kontami, które cały asortyment skoncentrowany mają w jednej kategorii i takimi, które sprzedają wszystko, na czym da się zrobić jakąkolwiek marżę. Dlaczego Ci o tym mówię? Chcę, żebyś wiedział, skąd pochodzi moja wiedza, którą dzielę się na kanale oraz na podstawie czego powstał mój kurs obsługi Allegro Ads. Dokładnie tak. Niedawno wypuściłem własny kurs, który uważam jest czymś, czego jeszcze na rynku nie było. Ten odcinek powstał właśnie po to, żebyś mógł sam zdecydować, czy jest to coś, co pomoże Tobie zwiększyć sprzedaż. Więc pozwól, że opowiem Ci więcej o swoim kursie. Niezależnie jak wygląda Twój asortyment i Twoja sprzedaż, w tym kursie znajdziesz wypracowane strategie, techniki i dobre praktyki, które w tej sytuacji się sprawdziły. Być może dopiero zaczynasz i nie masz jeszcze żadnej sprzedaży, a reklamy nie działają wystarczająco dobrze. A może Twoje konto już działa dobrze, ale masz ambicje na więcej i nie wiesz, co zrobić, żeby poprawić wynik. Możesz mieć ogromny budżet albo malutki budżet na reklamę. Może to być dziesięć ofert albo kilkanaście tysięcy ofert. Wszystkie oferty w jednej kategorii lub rozbite po wszystkich kategoriach Allegro. Możesz sprzedawać elektronikę, wyposażenie łazienek albo nawet zabawki erotyczne. To nie ma znaczenia. Wiele z tych czynników wpłynie na to, w jaki sposób będziesz chciał podzielić swoje reklamy na kampanie i grupy reklam, ale każda z tych sytuacji została omówiona. Zanim jednak wejdziemy głębiej w szczegóły, wróćmy na chwilę do samego początku. Czym w ogóle jest ten kurs i czym się wyróżnia od innych? Jest to jedyny kurs o Allegro Ads, którego potrzebujesz. Prawie siedem godzin wiedzy o wszystkim, co jest związane z adsami. Sam temat starałem się na tyle wyczerpać, żeby odpowiedział na wszystkie pytania, zanim jeszcze o nich pomyślisz. Jest to precyzyjnie dobrana wiedza, bez tracenia czasu i odbiegania od tematów. Znajdziesz tylko to, co faktycznie może Ci się przydać w związku z reklamami. Sam kurs można podzielić na trzy części. Pierwsza część będzie to część teoretyczna. Opowiem Ci w niej o wszystkim, czego potrzebujesz wiedzieć z takich rzeczy dotyczących panelu, technicznych oraz po części marketingowych.
Więc będą to między innymi takie rzeczy jak dokładny opis platformy, jego funkcje, czy chociażby sposób rozliczenia. W drugiej części przejdziemy już do strategii podziału i samego tworzenia reklam. Czyli nawet jeżeli znajdzie się tam trochę teorii, będzie to już teoria wprowadzająca Cię w to, jak zarządzać reklamami, jak tworzyć reklamy na swoim koncie. No i będą tam oczywiście przykłady. I na samym końcu ostatnia część to będzie ta, w której postaram Ci przekazać, w jaki sposób możesz optymalizować swoje reklamy, żeby osiągnąć jak największe zyski. Będą tam między innymi techniki, ponad dwadzieścia technik optymalizacji, które sami wykorzystujemy w codziennej pracy jako agencja i obsługując reklamy dla naszych klientów. Oprócz tych technik będą przykłady praktyczne, czyli na realnych kontach pokażę Ci, w jaki sposób wykorzystujemy to, o czym mówimy, a na samym końcu zobaczysz, w jaki sposób krok po kroku przejść przez cały panel i założyć swoją pierwszą kampanię, która będzie zawierała wszystkie możliwe elementy, czyli będzie tam, e, będą tam oferty sponsorowane, będzie tam reklama graficzna, będą Facebook Ads i Google Ads. Jeżeli uważasz, że ten kurs jest dla Ciebie, oczywiście zachęcam do zakupu. Jestem tak pewny jego jakości, że daję Ci trzydziestodniową gwarancję. Możesz w tym czasie obejrzeć nawet cały kurs i jeżeli uznasz, że nie spełni Twoich oczekiwań, napisz z prośbą o zwrot i daj znać, dlaczego tak uważasz. Zwrócę Ci pełną kwotę, a informacje od Ciebie wykorzystam do poprawy kursu. Link do kursu znajdziesz w opisie.